Będziemy pamiętać.
Dotkliwie piekący i trudny do uniesienia żal i żałoba.
Żmudne śledztwo.
Czarne skrzynki są obecnie przedmiotem badań Międzynarodowej Komisji.
Badamy każdy istotny trop.
Wolne niebo nad Europą.
Trochę nerw było, ale w końcu dotarliśmy.
Ruch lotniczy w polskiej przestrzeni powietrznej odbywa się bez zakłóceń.
Polityka pod presją czasu.
To liderowanie powinien w pełni wziąć na siebie Grzegorz Napieralski.
Wydarzenia, Dorota Gawryluk, witam Państwa. Wzruszające słowa i łzy. Dziś kolejne pogrzeby tragicznie zmarłych pod Smoleńskiem. jedenaście smutnych uroczystości z udziałem wielu Polaków. W Warszawie żegnano Izabelę Jarugę-Nowacką, posłankę Lewicy i bojowniczkę o prawa mniejszości, i Pawła Wypycha, jednego z najzdolniejszych ministrów Kancelarii Prezydenta. W Będzinie odbył się pogrzeb Grzegorza Dolniaka, czołowego polityka P O, a wicemarszałek Senatu Krystyna Bochenek została pochowana w Katowicach. Agnieszka Milczarz.
To dla niej śpiewał dziś zespół Śląsk. To dla niej do Katowic przyjechały dziś Krystyny z całej Polski. Dzięki niej to były najbardziej znane imieniny w roku. Trzy, dwa, jeden. Ostatnie odbyły się miesiąc temu w Szczecinie.
Byłaś prawdziwą perłą w koronie. I że bez ciebie tutaj już nic nie będzie takie samo.
Senatorem była od sześciu lat. Zawsze zdobywała olbrzymie poparcie.
Była takim kwiatem w Senacie, który rozkwitł wśród nas, polityków.
Wcześniej rozkwitał w Polskim Radiu w Katowicach, gdzie prowadziła popularny magazyn medyczny. dwadzieścia trzy lata temu wymyśliła ogólnopolskie dyktando. Energii nie brakowało też Izabeli Jarudze-Nowackiej, posłankę Lewicy znaną z walki między innymi o związki partnerskie i parytety dla kobiet. Rodzina i politycy żegnali dziś na warszawskich Starych Powązkach.
Tak jak rękopisy nie płoną, tak ludzie, którzy niosą w sobie wewnętrzną radość, nigdy się nie starzeją. I taka właśnie była Iza. Była cała w uśmiechach.
Nie bała się trudnych tematów, angażowała się społecznie. Jestem człowiekiem lewicy, zatem dbam o godne życie każdego człowieka. Tak sama o sobie pisała w internecie. I taką zapamiętają ją nie tylko partyjni koledzy.
Dla niej najważniejszy był człowiek. I ważna była Polska, i ważne było państwo, ale o tyle, o ile właśnie temu człowiekowi, temu indywidualnej osobie jest w stanie pomóc.
W Będzinie na Śląsku pożegnaliśmy dziś jednego z najbardziej pracowitych i prawych posłów. Tak o Grzegorzu Dolniaku mówili dziś jego koledzy z Platformy. To właśnie ty byłeś Platformą Obywatelską, byłeś jak żołnierz pierwszej brygady. To od twojego wysiłku był początek naszej wspólnej pracy, wspominał Dolniaka premier Donald Tusk. Paweł Wypych na wieczny odpoczynek zabierze ze sobą kapelusz skauta i pamięć harcerzy z Z H R-u. Przez dwanaście lat był harcmistrzem.
Gdziekolwiek się znalazł, w naturalny sposób przejmował przywództwo.
Był też społecznikiem i urzędnikiem, prezesem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a od trzech lat wiernym druhem Lecha Kaczyńskiego.
Umiałeś myśli sformułować w taki sposób, że to było jasne, czytelne i klarowne. Po prostu miałeś niesamowity talent. I to dlatego właśnie zostałeś właściwie rzecznikiem prasowym pana prezydenta.
W imieniu najbliższych Pawła Wypycha pożegnał zaprzyjaźniony ksiądz, który przeczytał wzruszający list od żony, dzieci i teściów.
Jest szczęściem, skarbkiem i Pablem. Dziękuję więc Bogu za osiemnaście wspólnych lat. Kocham Cię, Gosia.
Agnieszka Milczarz, Wydarzenia.
Pielęgnowali pamięć o losach Polaków na wschodzie, zginęli za tę pamięć. Dziś podczas ich ostatniej drogi usłyszeli dziękuję. Dziękowano na pogrzebie księdza Ryszarda Rumianka, rektora Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, na pogrzebie księdza Bronisława Gostomskiego, kapelana Stowarzyszenia Polskich Kombatantów Wielkiej Brytanii, czy Teresy Walewskiej-Przyjałkowskiej, przedstawicielki Fundacji Golgota Wschodu. Oni nie marnowali czasu. Małgorzata Ziętkiewicz.
Kościół Świętego Franciszka z Asyżu w Warszawie. Nie bez powodu pożegnanie księdza Ryszarda Rumianka odbywa się właśnie tu, w jego parafii na Okęciu. Święty Franciszek, biedaczyna z Asyżu, jeden z najwierniejszych naśladowców Chrystusa w historii Kościoła, był tym świętym, z którego ideą ksiądz Ryszard nigdy się nie rozstawał. Na Uniwersytecie Kardynała Wyszyńskiego mówiło się, jeżeli nikt ci nie pomoże, to Rumianek ci pomoże. Jego życiowym mottem była łacińska sentencja respice finem. Cokolwiek czynisz, czyń rozważnie i przewiduj koniec. Ale tego końca przewidzieć się nie dało. Sierpc, Sanktuarium Matki Bożej, rodzinna parafia kapelana brytyjskiej Polonii. Przyjechał do Londynu niemal czterdzieści lat temu jako młody ksiądz. Bardzo cenił sobie częste kontakty z prezydentem Ryszardem Kaczorowskim i ubolewał, kiedy prezydent przeniósł się z Aston Street w Londynie na warszawski Mokotów. Teraz już są razem.
Na wojskowych Powązkach pożegnano pułkownika Zbigniewa Dębskiego. Był w kapitule Orderu Virtuti Militari. Często mówił, że wszystko jest kwestią przypadku i tylko przypadek sprawia, że jeszcze żyje. Dziś pewnie większość z nas powie, pułkownik Dębski miał rację. To wszystko kwestia przypadku. Benedyktyńskie opactwo w Tyńcu. Jeden z najstarszych klasztorów w Polsce żegnał dziś Janinę Natusiewicz-Mirer, historyka sztuki. To ona tuż po śmierci księdza Jerzego Popiełuszki wymarzyła sobie, by postawić mu pomnik w jego rodzinnej Suchowoli. S B nie zapomniało jej tego nigdy. Od dwudziestu dwóch lat przyjaźniła się z Anną Walentynowicz. Na pokład samolotu wsiadła tylko dlatego, że jechała Anka. Tak mówiła o legendzie Solidarności. Ta niezwykła przyjaźń trwa. Teraz już w dużo lepszym świecie. Żabno nad Dunajcem, Kościół Świętego Ducha. Pożegnanie Wojciecha Seweryna, artysty plastyka, syna oficera zamordowanego w Katyniu. czterdzieści lat temu wyemigrował do Chicago. Tam postanowił, że wybuduje pomnik ofiar Katynia. Zbudował. Nazwał go testamentem swojego życia. Kościół Świętej Brygidy. Gdańsk żegnał dziś Leszka Solskiego. W katyńskim lesie Sowieci zabili mu ojca, kapitana artylerii konnej i stryja. Na wyjazd zdecydował się w ostatniej chwili. To było marzenie jego życia, wspomina żona. Jak mogłam mu tego odmówić? On tym żył, zbierał pamiątki, zdjęcia. Pojechał. Kościół Świętego Andrzeja Boboli w Warszawie. Tu znajduje się słynna kaplica Golgoty Wschodu z Matką Bożą Kozielską. Tu żegnaliśmy profesor Teresę Walewską-Przyjałkowską. Jak nikt inny była związana z tą świątynią i rodzinami katyńskimi w Warszawie. I może to wszystko nie byłoby aż tak wielkie, gdyby nie przyjaźń Teresy Walewskiej ze świętej pamięci księdzem prałatem Zdzisławem Peszkowskim, jednym z nielicznych ocalonych z Katynia. Za najważniejsze w życiu uważała ten moment z dwa tysiące trzeciego roku. Moment błogosławieństwa przez Jana Pawła drugiego cudownego obrazu w obecności jeńca z Kozielska.
Udało się zidentyfikować wszystkich. Ostatnich dwudziestu jeden ofiar wrócą do kraju jutro. Czekamy na powrót między innymi pięciu członków załogi prezydenckiego samolotu, dowódców wojskowych i polityków. Wśród nich posłanek PiS Grażyny Gęsickiej, Aleksandry Natalii Świat i posła P O Arkadiusza Rybickiego. Trwa śledztwo w sprawie przyczyn katastrofy. Agnieszka Mosur.
Jutro znowu płyta warszawskiego lotniska zapełni się trumnami. Wróci dwadzieścia jeden ofiar smoleńskiej katastrofy, których identyfikacja była najtrudniejsza. Wśród nich Arkadiusz Rybicki, poseł Platformy, przyjaciel z opozycyjnych czasów Donalda Tuska.
Rodzina, również my poczuliśmy ulgę, że, że się Aram po prostu odnalazł.
Czekają, by się pożegnać. Bez ciała na pogrzeb czeka się najtrudniej.
Jakaś to jest nierealność do tej pory.
Na dziś był zaplanowany pogrzeb Grażyny Gęsickiej, ale była szefowa klubu PiS wróci do Polski dopiero jutro.
Za każdym razem, jak były informacje, że są kolejne zidentyfikowane ciała, to była ta nadzieja, że to już teraz, że to już w końcu będzie można pochować.
Jutro do kraju wrócą także generał Andrzej Błasik, Edward Duchnowski, generał Kazimierz Gilarski, podpułkownik Robert Grzywna, Mariusz Handzlik, Natalia Januszko, admirał Andrzej Karweta, Janusz Krupski, generał Bronisław Kwiatkowski, Tadeusz Lutoborski, podporucznik Andrzej Michalak, Aleksandra Natalii Świat, generał Włodzimierz Potasiński, major Arkadiusz Protasiuk, Andrzej Przewoźnik, Wiesław Woda, Edward Wojtas, Stanisław Zając, kapitan Artur Ziętek. Także jutro do kraju wrócą rzeczy osobiste, które znaleziono na miejscu katastrofy.
Pierwszy rzut, około półtorej tony tych rzeczy odpowiednio bardzo starannie posegregowanych, opisanych, trafi już do kraju.
Teren, gdzie doszło do katastrofy, przekopano na głębokość ponad metra. Śledczy znaleźli siedem pistoletów należących do funkcjonariuszy B O R. Trwa ustalanie, czy zostały użyte na pokładzie. Rosjanie już sprawdzili, że w samolocie nie było żadnych materiałów wybuchowych.
W tym śledztwie badamy każdy istotny trop i każdą sensowną wersję.
Choćby ten, skąd pochodzą strzały utrwalone na tym amatorskim filmie. Dlaczego obsługa lotniska wymieniała żarówki już po katastrofie i co wynika z rozmów pilotów utrwalonych w czarnych skrzynkach samolotu. Te zarejestrowały ostatnie pół godziny rozmów pilotów. Rejestrator parametrów nagrał dane całego lotu. W Moskwie kolega pilotów identyfikuje głosy załogi Tu sto pięćdziesiąt cztery M.
Cała praca y, polegać później będzie na tak zwanej synchronizacji zapisów wszystkich parametrów lotu, jak i głosów i umieszczenie tego w odpowiednim czasie. To dopiero wtedy y, Komitet Lotnictwa będzie mógł powiedzieć, że zakończył jakby pracę związaną z odczytywaniem.
Wstępna analiza zapisu rozmów spisana w formie stenogramu dotrze do Polski za dwa tygodnie, ale szybko jej nie poznamy.
Zostaną przekazane do Stosownej analizie, analizy i po tej analizie prokurator będzie mógł podjąć decyzję co do ujawnienia ich treści.
Wcześniej prokurator generalny obiecywał większą jawność.
Cała treść tych skrzynek, szczególnie ta, która będzie istotna z punktu widzenia ustaleń śledczych, zostanie podana do publicznej wiadomości.
Teraz prokuratorzy nie ukrywają, że chcą ujawnić rozmowy dopiero po zakończeniu śledztwa, a to może potrwać nawet kilka miesięcy. Prowadzą je równolegle polska i rosyjska prokuratura.
Jest pełna wola porozumienia, współpracy, pełna przychylność i otwartość prokuratorów i śledczych Federacji Rosyjskiej.
Rodziny zabitych w katastrofie będą miały status poszkodowanych i wgląd w akta sprawy. Agnieszka Mosór, Wydarzenia.